Cześć, witajcie w kolejnym vlogmasie, nie? Cześć. Dzisiaj otwieramy kolejne kalendarze adwentowe z Lukasikiem i mamy dzisiaj Star Warsy. Ja jestem Chewbaccą, a ty kim jesteś? Tak, to jest Darth Vader, mój ojciec. <laughs> Zaczniemy od kalendarza z książeczkami.
Ja.
Proszę bardzo. Hop, hop, hop. Który dzisiaj jest? Otwieramy okienko numer sześć. Cyk, o, ale zobacz, jakie duże. Jakie fajne. Proszę bardzo. Ale duża książka, taka największa chyba do tej pory. Kolejnym kalendarzem będzie taki do kąpieli dla dzieci. <laughs> Zobacz, jaki fajny, nie? Szukamy największego okienka. To chyba będzie to, numer sześć. Co tu mamy? La. Pokażemy do kamery. Jest to farba do wody, niebieska, więc na plus. Proszę bardzo. Coś nowego dzisiaj będzie. Ja. A co to, co to za kalendarz teraz jest?
Faka.
Breka.
Anna.
A breka to autka.
Anna.
Proszę bardzo. Hop. Numer sześć mamy tutaj. Hop. Nowa breka.
Ya, faka.
Wow, pomóc ci wyciągnąć?
Nanti.
Ty sam? Okej, to teraz próbuj. Wow, jaka wyścigówka.
Ya, faka.
Dzisiaj w kalendarzu była taka wyścigówka. Motorówka, wyścigówka, proszę.
Hoto.
A teraz mamy coś słodkiego.
Ni milakani.
Nie leka?
Ni.
Za dużo cukru?
Tata.
Tata zrobi leka?
Ya.
Okej, dziękuję. Cyk. I co dzisiaj tata zje?
Yo.
Cukierek Galaxy. Chciałbyś?
Ni.
Nie? To tata zje?
Ya.
Dobrze. Otwieramy teraz kolejny kalendarz.
Nani tome.
Tubeczki.
Ya.
Dobra, to bierzemy ten duży. O, ale on jest duży dla ciebie.
Tu.
No, dzisiaj mamy numer sześć, czyli ten.
Tome. Ni. Ni mi Ya.
No, ten, proszę.
Matata.
Dobra, tata pomoże.
Ya.
Mm, Zobacz to.
Baby.
Jaka tubeczka?
Tai le.
Dzisiaj jest to tubeczka z jabłkiem, bananem, szpinakiem i ogórkiem. Czyli taki miszmasz. Otworzyć ci teraz? Dla ciebie, Gucci, też mamy kalendarzyk adwentowy. Nie bój się.
Ya fafa.
Łaf Łaf dostanie teraz prezencik.
Ya nata nanam. Tu.
Dostanie mniam mniam. A gdzie jest?
Tu tu bebe.
No, musimy znaleźć numer sześć.
Ya.
Proszę, wyciągnij. A, a, się zaklinowało. Jest.
Laka.
Zobacz. Już piesek wyczuł, że jest leka.
Ya.
Otworzymy. Ty, mój mały karmicielu, proszę bardzo.
Tadi Ti. Kuti. Ti.
Otworzymy teraz ten czerwony kalendarz. Ten rot.
Ja, chodź.
Rot, nie?
Ja.
Dobra. O, proszę, tutaj mamy numer sześć.
Ja. La. La.
Tak, to są rzeczy do kąpieli. Jest to taki płyn do kąpieli, trzydzieści mililitrów.
La.
Proszę, no. Hop.
N.
A ten kalendarz? Podoba Ci się? Gdzie jest numer sześć? Chyba tutaj do góry.
N.
Nie, to nie był numer sześć, ale otworzymy go. Zobacz.
Jo.
Hop, proszę.
B. B. B.
No, to jest mała myjka.
A.
Zaraz ją porozciągamy, żeby się otworzyła tak bardziej trochę.
N.
Mała myjka pod prysznic lub do wanny. Ja akurat wolę tą z Amorelię.
La. La.
No i to też jest fajne.
La.
La, dzisiaj idziemy się myć! Znowu! Jak codziennie!
La.
To nie idzie la, bo to jest książeczka. Co jeszcze mamy za kalendarze? Ten czerwony Douglas.
Ja.
Dobra, mamy go.
Ta ta la ka.
Tata leka zrobi?
Ja.
Tata kosmetyków nie je, ale otworzy.
Tu.
Hop. O, zobacz to, jakie fajne.
Ta ta la ka.
Wow.
Ta la ka.
Tata nie leka. Jest to zmywacz do makijażu. Zawiera całe trzydzieści mililitrów i nawet jest instrukcja, jak to zrobić. Fajnie, dwufazowe. I ostatni kalendarz dzisiaj to jest z gumkami do włosów.
B.
Cyk, mamy numer sześć.
Ja.
Proszę, wyciągniesz coś w środku.
Ja.
Co to jest?
B.
Gumka do włosów.
Ja.
A gdzie się ją wkłada?
B.
Na główkę?
Ja.
No brawo. Pokażemy do kamery.
Ja.
Taka o. Ultra ekstra rozciągliwa.
O, o, boy.
Pomachamy do kamery. Pa, pa.
Papa.
Teraz mam dla Was haul zakupowy. Byliśmy w sklepie Douglas i dostaliśmy taki boks prezentowy za zakupy. Taki o, metalowy. A w środku trochę kosmetyków. Na przykład dezynfekcja do rąk, pomadka, serum w koncentracie do skóry na twarzy, krem do rąk, kredka do oczu oraz takie coś. Jest to krem pod oczy. Także całkiem super. Wszystko. I to był gratis do zakupów. Ale nie dostawali tego wszyscy, tylko ci, co robili takie fajne zakupy. A oni mnie tam wszyscy znają, także pozdrawiam Augsburg i sklep Douglas. Będąc w Ikei, kupiliśmy sobie zestaw bombek. Takiego. Zobaczycie za chwilę na choince. To, co każdy potrzebuje na święta, czyli serwetki. Mały termoforek. Ale był przesłodki. To, co będzie pod choinkę, czyli skórka.
Fajna. Ile kosztowała, nie pamiętam. Mogę wam podać jedynie kody albo coś takiego. Łańcuchy, żeby było ich dużo. Łańcuchy zawsze są dobre. Świeczuszki, żeby ładnie pachniało. Oraz jak to IKEA były boksy w promocji. Wszyscy brali, no to ja też wezmę. O, takie duże. Więc przydadzą mi się na kosmetyki. W końcu z kalendarzy trochę ich jest. W Bauhausie kupiliśmy choinkę, kosztowała trzydzieści siedem euro oraz wieniec. Cyk. Taki o. Oraz byliśmy w sklepie Action, gdzie kupiliśmy taki fajny segregator do kaw i herbat, który znajduje się pod ekspresem. Tak to wygląda. I to kosztowało chyba osiem euro. Ale jest ciężkie. Jeżeli chcecie, zobaczcie to na moim Instagramie. Lubię wszystko mieć ładnie ułożone, dlatego mamy organizer na szynki do lodówki. Bardzo przydatna rzecz. Takie słoje. Kupiliśmy go do mąki, cukru i kawy. Fajne, szczelne. Następnie takie dwie kamionki na różne sałatki, surówki i inne tego typu rzeczy. Została nam jeszcze jedna rzecz. Zestaw patelni. Kosztowały dwadzieścia pięć euro. Trzy sztuki. Mała, duża i średnia. Całkiem fajnie. Bardzo lubimy je, ponieważ nic nie przywiera, a nie są drogie, więc jak coś się zniszczy, to się po prostu wyrzuca, kupuję nową i jest naprawdę ok. Te mogę Wam polecić. A teraz przejdźmy do ubierania choinki i strojenia domu. Oto za mną jest choinka, którą kupiliśmy w Bauhausie. Żonka ją wybrała, zobaczcie, jaka jest ładna. Teraz macie ją z bliska, za chwileczkę będą bombeczki, miodzio. A za chwilę zobaczycie efekt z wyłączonym światłem. Ślicznie się prezentuje i będzie długo stała, a my zobaczymy się w następnym filmie. Cześć!